Co to jest, ja się pytam, co to ma być? Barcelona, która odpada z Manchesterem United i to jeszcze na tak wczesnym etapie, jeśli chodzi o europejskie rozgrywki. Kompletna katastrofa, chociaż e, obraz gry nie był aż tak zły. Jeśli chodzi o Barcelonę, pierwsza połowa jeszcze dobra w wykonaniu tej Barcelony, druga połowa to jest obraz nędzy, jeśli chodzi o Barcelonę, ale przede wszystkim dobra gra Manchester United. Manchester United. Dzisiaj zrobimy sobie taką ocenę, komentarz do tego spotkania. Też no, dziwna sprawa dotycząca Roberta Lewandowskiego, a na ten temat będę nagrywał osobny filmik. Jeśli chodzi o jego formę, dyspozycję. No właśnie, dzisiaj na temat spotkania Manchester United Man U T D kontra Barcelona. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego e, fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie. Dzisiaj na temat spotkania Manchester United kontra Barcelona. Barcelona przegrywa, odpada, jeśli chodzi o europejskie rozgrywki. Znaczy tak, jeszcze ten mecz nie był aż tak zły, jeśli chodzi o wykonaniu Barcelony. Pierwsza połowa nawet była dobra, druga połowa była gorsza. Natomiast na pewno po prostu zaskakuje tutaj to, że Barcelona tak wcześnie odpada, jeśli chodzi o europejskie rozgrywki, tak? No jest to na pewno dramat, już pomijając kwestię Ligi Mistrzów, ale też po prostu tutaj Ligę, tak, właśnie tutaj Ligę Europy. Natomiast z drugiej strony wiadomo, że ta drużyna się kształtuje, buduje, tak, Lewy, który dopiero jest pierwszy rok w Barcelonie, dużo młodych zawodników, tak, niektóre transfery nieudane, tak na przykład Franck Kessie, jeśli chodzi o Barcelonę, chociaż no w tym spotkaniu lepiej się prezentował niż wcześniej, ale to wszystko się po prostu kształtuje, to wszystko się praktycznie tutaj tworzy. No tak, ale po prostu kibice tutaj oczekują, tak, oczekują po prostu, kibice Barcelony oczekują, żeby były sukcesy. Także Robert Lewandowski, który wpisuje się na listę strzelców, nikt do niego nie ma pretensji, bo karny wykorzystał. Dziwna sprawa, że tam się chwytał praktycznie za te żebra. No też dziwna sprawa jest dotycząca formy jego dyspozycji, ale ja już mówię o to od dłuższego czasu, że po prostu Lewy kiepsko się prezentuje. Być może ukrywa jakąś tutaj kontuzję, być może po prostu ma jakieś problemy tutaj zdrowotne. Ja też, jeżeli wskazuję, jeżeli to nie są problemy dotyczące kontuzji, to tutaj jest kwestia problemów jakby prywatnych dotyczących Roberta Lewandowskiego. Nie będę się w ten temat zgłębiał, natomiast ja mam pewne po prostu domysły w tej sprawie, ale mówię, to są sprawy prywatne, tak, jakby nie, nie dotyczące piłki nożnej. Natomiast tak, e, jeśli chodzi o Manchester United, to mamy bramki Fred, który zdobywa bramkę w czterdziestej siódmej minucie, Antony, który zdobywa bramkę w siedemdziesiątej trzeciej minucie, Robert Lewandowski, który zdobywa bramkę z karnego w osiemnastej minucie. Natomiast no tutaj też dobrze, że zdobył z tego karnego, bo ostatnio to różnie wyglądało w przypadku Roberta Lewandowskiego.
E, natomiast jeśli chodzi o Manchester United, to przede wszystkim miał pomysł na tą drugą połowę. Widać, że ta przemowa e, tak trenera w szatni coś dała piłkarzom, bo zupełnie jest inne nastawienie wyszli na tą Barcelonę. E, widzieli, że po prostu jest ta Barcelona jeszcze do ogrania. Zaraz mamy kolejny mecz, jeśli chodzi o Almerię kontra F C Barcelona. Cały czas brakuje mi właśnie, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, to, że, tego, żeby był jego popis, tak żeby zdobył jakiegoś hat-tricka. No ale tak mówię, no zobaczymy, jak tutaj to będzie wyglądało, co tak naprawdę kryje się za kiepską formą, dyspozycją Roberta. Statystyki, tak? Statystyki widzimy po prostu tutaj dwanaście strzałów po stronie Manchesteru, sześć po stronie Barcelony, strzały na bramkę pięć do trzech. No <laughs> więc tutaj tak, do, dosyć dobra była skuteczność tutaj Barcelony. Posiadanie piłki, tak, mniej więcej takie same podania, też mniej więcej na tym samym po prostu poziomie. Faule trzynaście do dwunastu, no i tak dalej. Zobaczmy sobie też po prostu, takie wiadomości pojawiły się po tym spotkaniu. Relacja na żywo, wynik live, składy Manchester United kontra Barcelona, rewanżowy mecz fazy playoff, wynik live, akcja po akcji, relacja na żywo. O kurczę, jak ładnie napisane, <laughs> tak? Wszystko po prostu po kolei, co by człowiek chciał dowiedzieć się. Gol Roberta Lewandowskiego na nic, drama Barcelony to koniec. Dramat Barcelony to koniec. Tajemnica, tajemnicza wiadomość od Rashforda po meczu z Barceloną. D H po meczu z Barceloną, najlepsza atmosfera w tym sezonie. F C Barcelona, Lewandowski w ogniu krytyki zagranicznych mediów, wiele uwagi za mecz z Manchester United. No bo rzeczywiście no kiepsko się prezentował, no był słaby. Od jednego do sześciu, tak jak wystawiam ocenę piłkarzom, daję po prostu lewemu jedynkę, nawet karny nie oznacza, że po prostu należałoby mu dać lepszą ocenę. Kiepska forma, kiepska dyspozycja. Zobaczmy sobie tutaj jeszcze składy personalne, zmiany, które zostały dokonane podczas tego spotkania, podczas tego meczu. No Weghorst też szedł, bo tam po prostu kiepsko się czuł, e, więc tutaj ta zmiana po prostu niejako była wymuszona. Jeśli chodzi o Barcelonę, wchodził Ansu Fati, Ferran Torres i Marcos Alonso. Tak, Ansu Fati, który kiepsko się prezentuje i te ma kiepskie praktycznie zmiany w La Lidze, cały czas się ciągną za nim te kontuzje, brak dojścia do tej formy optymalnej i jest wystawiony na tak ważny mecz jak Manchester United i on ma po prostu tak być, stanowić kropkę, postawić kropkę nad i. No wiadomo, że nie. Potem mamy Ferrana Torresa, który ostatnio fantastycznie się prezentował, to naprawdę trzeba mu oddać, no był kapitalne jego spotkanie. No ale to, że sobie po prostu, wiecie, obkręca wokół siebie zawodników, tak, z dolnej części tabeli, jeśli chodzi o La Ligę, to tak nie będzie w przypadku Manchester United. Moim zdaniem Manchester United był do ogrania, Barcelona mogła pokonać Manchester United, natomiast no tak się nie stało, tak, tak się praktycznie tutaj nie stało, jeśli chodzi o, jeśli chodzi po prostu o Barcelonę. No i nas tutaj kibiców to może po prostu smucić w Polsce, bo my chcemy, żeby po prostu polski piłkarz szedł dalej. No i tak, tak wygląda praktycznie ta sytuacja dotycząca Barcelony, dotycząca Manchester United. Znaczy tak, Robert Lewandowski zdobył bramkę, więc nikt nie może mieć do, do niego pretensji. Forma, jak oni przegrali dwa do jednego, to nie jest jakaś katastrofa. W sensie nie było to pięć do jednego, jakiś pogrom, nie osiem do jednego Manchester United po prostu zdemolował Manchester Barcelonę. Wiadomo, że zawsze po prostu mecz można przegrać, wygrać, zremisować, więc to jest ok. Kolejna sprawa, znaczy ok, no jest to jakby akceptowane. Kolejna sprawa, nie można też mieć pretensji do Xaviego, bo jednak ta drużyna dobrze się prezentuje, jeśli chodzi o La Ligę, kształtuje się, buduje, dużo zrobił praktycznie Xavi dla tej drużyny, ale pozostaje niedosyt, tak? Pozostaje praktycznie niedosyt, e, taki gorzki dalej posmak, tak? Niby to ciastko z zewnątrz jest słodkie, wszystko super ekstra pięknie się prezentuje, ale w troszeczkę po prostu jest w środku to gorzkie, tak? I to trochę zakłóca na ten smak. E, więc tutaj właśnie tak wygląda to w przypadku Barcelony. Tak mówię, ja zrobię po prostu, e, tak, no kiedy to będziecie oglądać, to już pewnie będzie drugi kanał, na drugi filmik, drugi filmik na moim kanale dotyczący formy, albo też niemocy strzeleckiej Roberta Lewandowskiego, a to jest jakby inna sprawa. No ale przede wszystkim muszą też być okazje pod tą bramką. Patrząc na te statystyki, to tej po prostu okazji nie, nie było, tak? Nie tylko patrząc pod kątem tych statystyk, ale też po prostu patrząc pe, pe, przez pryzmat meczu, tego spotkania, przez obraz, tak? Ale jakby później można sobie to jeszcze uzmysłowić, czy bardziej dobitnie to zobaczyć na, na podstawie statystyk, tak? Że te statystyki są bardzo dobitne, one pokazują. No, no, no dobra, mówimy tak, Barcelona wygra z Manchester United, tak? No to powiedz mi, na podstawie czego? Na podstawie czego? Strzały sześć, strzały na bramkę trzy. No to na podstawie czego chcecie wygrać, tak? Dajmy tej Barcelonie yy, stuprocentową skuteczność, tak? No dobra, to strzały na bramkę to by po prostu było trzy do dwóch, gdyby po prostu ten. No, no, natomiast nie wiemy, jakby na przykład na kolejne bramki zareagował Manchester United, który by na przykład tutaj e, tak, te, te, tak trener po praktycznie Manchester United by wprowadził, nie wiem, napastników, e, tak, mocno ofensywny po prostu układ drużyny i padłyby kolejne gole. Także po czym? Po czym chcecie po prostu mieć te więcej bramek, tak? Po takich statystykach? No właśnie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba.